Hej, z tej strony Natalia Szwedo.
I Marta Kochańska.
Witamy w kolejnym odcinku serii podcastów My i Technologie. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o bezpiecznym korzystaniu z sieci oraz jak uniknąć włamania na konto i wykradnięcia danych.
Ale od początku, zacznijmy może, czym jest cyberbezpieczeństwo. Dla ludzi w dwudziestym pierwszym wieku cyberbezpieczeństwo powinno być bardzo istotnym aspektem, ponieważ dane, które udostępniamy, przechowujemy czy sami podajemy, są niekiedy bardzo wrażliwe i ważne, jak na przykład dane finansowe lub dane osobiste. Pozyskiwanie takich poufnych danych przez osoby trzecie może mieć poważne konsekwencje. Dlatego właśnie cyberbezpieczeństwo jest tak aktualne. Mówi ono nam, jak te dane chronić.
W jaki sposób dochodzi do włamania na konto? Sposobów jest wiele. Najpopularniejsze z nich to skorzystanie z furtki, jaką jest użytkownik, a dokładniej jego brak wiedzy lub nieuważność, z której korzystają włamywacze. Z tego podejścia wyłaniają się takie sposoby jak podstawienie konia trojańskiego lub innego złośliwego oprogramowania, na przykład w mailu. W przypadku złośliwego oprogramowania wykorzystywane są dodatkowe drogi rozpowszechniania ich i często mają one inne cele niż później wymienione. W przypadku rozpowszechniania takiego oprogramowania wyróżnia się takie drogi jak załączniki poczty elektronicznej, linki w S M S-ach, M M S-ach, zainfekowane fałszywe strony internetowe lub aplikacje oraz najpowszechniej spotykane fałszywe reklamy. Warto wspomnieć o różnych rodzajach złośliwego oprogramowania, takich jak wirusy, czyli programy posiadające zdolność ukrywania się i rozmnażania wewnątrz plików wykonywalnych na komputerze, robaki, czyli samopowielające się, samodzielne programy. Taki program znajdzie się w komputerze, zaczyna rozprzestrzeniać się na cały komputer oraz sieć. Bomby logiczne. Program ukryty w innym programie. Realizuje określoną czynność po spełnieniu określonych warunków, takich jak na przykład połączenie z internetem, utworzenie, usunięcie pliku, zalogowanie użytkownika, liczba uruchomień danego programu lub określona data. Konie trojańskie. Z historii wiemy, że jest to pułapka mająca katastrofalne skutki. Jest to program, który udaje legalny, zaufany plik, a w rzeczywistości umieszcza on kod wykonujący niepożądane działania na naszym komputerze. Najczęściej jest używany do szpiegowania, przechwytywania danych lub uzyskiwania dostępu do kont czy sieci. Patrzenie na ręce użytkownika podczas wpisywania hasła i loginu. Nakłonienie użytkownika do podania danych, na przykład podanie się za dział techniczny. Istnieją oczywiście inne sposoby, takie jak podsłuch łącza, atak brutalny, czyli sprawdzenie każdej możliwej kombinacji, wykorzystanie błędów w systemach operacyjnych i aplikacjach.
<clears throat> Ale jakie są cele ataków? Celami najczęściej są wrażliwe dane, które dają włamywaczom możliwość na nich zarobienia. Powszechne cele to kradzież, zaszyfrowanie lub usunięcie danych. Dane szyfruje się najczęściej, aby uzyskać za nie okup. Przejęcie lub zmiana funkcji systemu. Wyłudzenie pieniędzy, wcześniej wspomniane szyfrowanie. Dane do łatwiejszego namierzenia użytkowników, w tym przypadku celu spamu.
Co daje zdobycie naszych danych i co można z nimi zrobić? Oczywiście chodzi o pieniądze. Głównym celem jest pozyskanie pieniędzy z szantażu udostępnieniem prywatnych danych, czy samo sprzedanie danych innym osobom. Po przejęciu danych niepowołane osoby mogą wypierać presję, szantażować, podszywać się pod nas, co może umożliwić im założenie fałszywego konta na portalu społecznościowym, zaciągnięcie pożyczki na nasze dane, wysłanie linku z wirusami, niebezpiecznymi stronami do naszych znajomych w naszym imieniu, zdobycie służbowych informacji.
Ale jak chronić się przed włamaniem na konto i wykradnięciem danych? Najprostszym sposobem jest stosowanie się do kilku podstawowych zasad w przypadku zagrożeń ze strony ludzi nas otaczających w firmie czy w miejscu publicznym. Zostawiać włączonego komputera bez nadzoru. Nie podłączać do komputera nośników z nieznanych źródeł. Nie dopuszczać niezaufanych osób do sprzętu. Należy zabezpieczyć komputery silnym hasłem. Zasady, by uczynić pracę na komputerze bezpieczniejszą, zminimalizować ryzyko zainfekowania komputera. Nie odwiedzać podejrzanych stron, ani nic z nich nie ściągać. Należy jak najczęściej aktualizować aplikacje na komputerze. Ponieważ producenci zdają sobie sprawę z codziennego powstawania nowych zagrożeń, dlatego wydają aktualizacje, by im przeciwdziałać. A my powinniśmy je wprowadzać w życie, gdyż stare wersje programów nie są odporne na nowe zagrożenia. Stosować legalne oprogramowanie ze sprawdzonych źródeł. Nie należy otwierać linków, plików czy wszelkiego rodzaju załączników, które otrzymujemy na pocztę, gdyż mogą one zawierać złośliwe oprogramowanie. Należy stosować bezpieczne hasła. Tu można odwołać się do strony rządowej, która posiada w, swoim, w swoich zasobach instrukcje z tym związane. Bezpieczne hasła to takie posiadające dużą różnorodność znaków, znaki specjalne, cyfry oraz najlepiej duże i małe litery. Wyróżniamy wiele metod tworzenia bezpiecznych haseł. Jedna z nich to użycie trz- trzech losowych słów lub użycie frazy polegające na zmianie liter na znaki lub liczby w haśle, na przykład zamiana litery A na małpę lub S na symbol dolara czy O na zero. Metoda ta zwiększa w dużym stopniu bezpieczeństwo hasła. Najważniejszymi aspektami podczas tworzenia haseł są długość hasła, nie powinno ono mieć mniej niż osiem znaków, to podstawa. Jeszcze lepsze są dłuższe hasła, dwanaście lub czternaście znaków. Niektóre strony mają wymagania co do długości.
Złożoność hasła. Hasło powinno mieć małe litery, duże litery, liczby, znaki specjalne, co najmniej jeden znak z każdej wymienionej grupy. Podczas tworzenia haseł powinniśmy stosować się do kilku zasad. Hasło powinno być inne niż nazwa użytkownika. Hasło nie powinno zawierać danych osobowych. W skrócie nie powinno zawierać informacji łatwych do zdobycia, jak na przykład data urodzenia, imię matki. Nie powinno się używać sekwencji ciągów znaków z klawiatury, na przykład QWERTY. Nie używaj oczywistych wyrażeń, takich jak hasło lub password jeden dwa trzy.
Kilka rad na temat haseł, które powinniśmy stosować. Tworzenie do każdego konta nowego unikatowego hasła. Nie zapisuj haseł. Nie wpisuj haseł, gdy ktoś patrzy Ci na ręce. Nie wysyłaj nigdzie haseł. Nie używaj takich samych haseł na wielu kontach. Regularnie zmieniaj hasło. Nie zapisuj haseł na komputerze, który nie jest Twój. Powinniśmy tworzyć kopie zapasowe. Nie umieszczać nigdzie prywatnych danych.
Nową oraz bardzo popularną metodą jest stosowanie podwójnej weryfikacji. Polega ona, jak sama nazwa wskazuje, na podwójnym sprawdzeniu tożsamości osoby logującej się na konto.
Najczęściej do podwójnej weryfikacji używane są inne urządzenia oraz metody. Oto przykłady niektórych z nich. Kody S M S, które otrzymujemy na telefon, aplikacje do generowania kluczy, jak Google Authenticator czy aplikacje autoryzacji mobilnej, tokeny O T P jednorazowe, fizyczne klucze bezpieczeństwa podłączone do U S B, odciski palca, skan twarzy czy próbki głosu. To już wszystko w dzisiejszym odcinku. Dziękujemy za uwagę i zapraszamy na następny odcinek.